Siemano, z tej strony Rips i witam was w Urfie, bo w sumie na fejsie zrobiłem taką, taki pościg, że no kto tam... Nie, czekajcie, inaczej musimy to zrobić. Ja sobie książkę w ogóle i jeden potek. Że jeżeli wbije się tutaj jeden like, to... to że będziemy robić Urfa i w sumie to się wbił. Wbił się, ja nie, bardzo chyba chcecie, żebym robił tego Urfa, więc no myślę, dobra, niech wam będzie. Patrzcie to, jak ja cię tu zaraz, ziomek, jak ja cię tu zgnoję zaraz. Kurwa, ty, jak... Jak my chyba to przegraliśmy. Takie dwie wyjebki na Urfie tak naprawdę nie znaczą za dużo, ale... O Boże. Ja tam sam na dwóch ich zgnoiłem. Ten Master Yi to on tak, wiecie. To on tak coś tam niby zrobił, ale jednak gówno zrobił. Boże, my gramy na Cassiopeia, co jest, to jest, to jest bardzo silny pick tak naprawdę, ale my też mamy dobre champy. Master Yi, Lux w ogóle, wszyscy są silni na Urfie. U nich tylko Sivir jest taka przycięta, mam wrażenie. No i łatwo, no i łatwo, patrzcie to. My tylko musimy to zrobić razem. Dwóch na dwóch byśmy na pewno to wygrali. No ale nie biliśmy się wtedy dwóch na dwóch. W ogóle granie, ja mam sto osiemdziesiąt osiem pingu, to jest dosyć mało, muszę przyznać, bo miewałem po dwieście trzysta, więc... Więc sto osiemdziesiąt osiem to jest naprawdę dobry ping. Ale ciągle jak nagranie Lux mam wrażenie, że to jest tak troszeczkę za dużo, tak, tak troszeczkę za dużo. Grunt to trzymać się za creepami i będzie sztos. Dobra, ja będę cały czas używał tego Q, chociażby po to, żeby przepuszować i szybciej zdobyć poziom. No ja pierdolę. O kurde, ten flash był słaby. Już w ogóle ten flash był tak totalnie po czasie, że nawet jakby mnie trafił, czego nie zrobił de facto, to i tak bym ten... Znaczy nie, to bym nie zdążył sflashować, no. Czyli tak bardzo słaby flash, reasumując. Co? Dubla mi zajeb... O, ukradł mi dubla typek. Ale granie Lux jest w ogóle śmieszne. Miałem Dianę tak naprawdę na początku. To mi zmniejszy cooldown na klatce. Tak naprawdę maksowanie E da mi większy damage, ale cooldown na klatce też jest fajny. Także ja chcę mieć go jak najniższego, żeby był jak najniższy. Dobra, nieważne. I wtedy będziemy orać. Jak będziemy orać, to będzie dobrze. A jak będziemy przegrywać, to będzie źle. Tak to ogółem działa w League of Legends, że jak wygrywacie, to jest spoko, a jak przegrywacie, to macie lagi. Tak się to robi. Przynajmniej ja sobie tak to tłumaczę. Zawsze mówię, że laga miałem. I nie zapominajcie też tego napisać na czacie, żeby twój przeciwnik też wiedział, że miałeś laga. To nie tak, że on cię zabił, tylko miałeś laga.
O ziomek, co ty robisz? On się chyba najebał. No i double steal mój teraz! O to chodzi, o to mi chodziło. My się, my się chyba dzielimy tymi fragami. To jest bardzo prawilne z jego strony. W ogóle dostała buffa Lux ostatnio na tym, na shieldzie, więc warto go wziąć chyba. Dobra, będziemy coś autoatakować. Jak ktoś przyjdzie, oczywiście będziemy puszować tą linię. Jak ja mogę, jak ja mogę cały czas to mieć? Tylko muszę to odpowiednio dobrze zrobić. Patrzcie, stawiacie kulkę, czekacie chwilkę, nie detonujecie jej i od razu puszczacie następną. Musiałem sflashować, bo inaczej to by mnie złapał. Ten flash był idealnie tak na styk. O kurde. Dobra. To jest problem, że jeżeli oni mnie złapią, to ja się wyjebie. Dobra, Master może zaora Leonę. No, zaora. I tego też powinien za... O nie, dobra, nie. Ale jest okej. Ej, kurde, ja dużo biję. Weźmiemy sobie dużą pałkę, bo duża pałka jest spoko. Niby tak, oni wam tak zawsze pierdolą, że rozmiar nie ma znaczenia, ale tak naprawdę ma bardzo duże znaczenie. Duża pałka, a mała pałka to jest, to jest ogromna różnica. Jest ogromna różnica. Dobra. Dobra, ej, w ogóle jak ja napierdalam już. Jak ja z tą dużą pałką, to ja miotę, panie. Jak ja zamiatam jak podłogę. Tylko ten, te jego flesze są niewygodne tak naprawdę. Ja pierdolę, ona mnie z tego Q dojebała. Ty, ona dużo bije. Nie. Ej, wiecie co wam powiem? Że kurde no, ta Leona to się, o Boże, to się rozpędza, aż mi krzesło już zaczyna ten... Ja sobie muszę odpalić to. Czy mnie będzie na to stać, jak sprzedam to? Oczywiście. Death Cap na pierwszy item. Na Urfie to nie jest takie tragiczne. Czekaj, co, co oni robią? Cze-, czemu oni się zamienili? Halo, ziomuś, ej, oni trolują. Dobra. Przyjebałem jej w sumie z ulta. Ale co tam, trzynaście sekund i już będę miał go od nowa, więc... Więc to nie jest chyba takie tragiczne. Mamy pierwszego tureta. Jest spoko. Tak? Tak. Harry Potter. Normalnie nazwa piękna i adekwatna. Nie wiem, czy ultowanie w sumie w ten sposób było dobre. Bo jednak to jest, to jest trzynaście sekund cooldownu.
O dobra, ale coś tam zabijamy, tak? Coś tam zabijamy, dobra. Coś tam, jest git, jest chyba okej. Dobra, nie jest okej, kurde, wyjebałem się znowu. A ja nie gram tak źle. Dobra, musiałem się napić kawy. Musiałem się napić kawy ze zdenerwowania. Dobra, ta Diana, ta Diana co? Ta Diana ginie? Nie ginie. Ale patrzcie, to... Co? Co? Zlagowało mi. Zla, zlagowało mi. Ej, halo, ziomek. Ale ziomek. Nie podchodź tu. Nie podchodź tu, bo ja mam magiczną pałkę i różdżkę też. Dobra, to jest ten z tyłu. To dosyć łatwo jest poznać, bo... E, tak jakby to, ko ten koleś prawdziwy ma moją pasywę. Dobra, ja dosyć dużo biję. Haha, jak wysnajpiony, co? Ja chcę, ja chcę w zieloną. Lubię zielony kolor. Zielony jest spoko, więc zagramy sobie czymś zielonym. Ożeż pizdu, panie! Ale, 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 ale panie! Dobra, pomogłem, pomogłem, nie powiem, że nie. Jak ja tutaj rzucę tarczę, ale ja gram jak cipeczka, bo się boję troszeczkę Shaco, wiecie? Shaco to jest koleś, który może mi tutaj przeszkodzić. Który, który na pewno rzuci się na tego Leo Messiego. I ja wtedy chcę sultować, albo i nie. Dobra, nieważne, jest sztos. Wygrywamy to. Troszeczkę nie ogarniam mojej tej kamerki. O Boże. Laga miałem, no patrz, dwieście pingu miałem, dwieście pingu miałem. Kurwa, ty.
I should probably keep an eye on these shrubs.
Co? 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 Ale to zrobił. On to... On, no po prostu... X D. W sensie, ja myślałem, że on coś tam będzie grabował, jak ja wiecie, zrobi jakiś gwałtowny ruch, ale prawda była taka, że ja powinienem wyczekać jego ruch. Ja nie powinienem flashować jako pierwszy. Tak przynajmniej mi się wydaje. Ziomek chyba jest pijany. Ale spoko.
Mm, bo nie było blisko. Kurde, gramy gówno, ale, ale chyba jest okej, tak, bo no szczerze wam powiem tak o, jakby mi nie lagowało, to bym miał dziesięć zero, ale no. Cassiopeia to jest strasznie opna. Głównie dlatego, że ona ma ten taki, wiecie, ten fioletowy jad, czy, czy nie wiem co to jest.
Everyone respects.
No wiecie, to tą truciznę taką i ono tak naprawdę, rzucając to, powoduje, że taki Shaco nie może użyć Q, nie może użyć flasha, nie może użyć nic. To jest naprawdę opne. Mówię, Shaco z flashem to jest słabe chyba tutaj.
Respect nature.
Po co ci flash, skoro masz na Q tak jakby flasha co kilka sekund? Bez sensu. O! Wybombiona, panie! W ogóle kiedy mi się to ładuje? Że nie chcę być tą zieloną. Ta zielona Lux chyba jest słaba. Jak byłem zwykłą, to szło mi lepiej. Ona chyba miała laga, takie mam wrażenie. To chyba jakiś Polak i też pewnie gra na P B, dlatego ma takie lagi. Dobra, tankuj wężem. Patrz, dziki wąż dostanie tego shielda. Dobra, chujowy ult niestety. Dziki wąż tankuje, to ja mu dam tu shielda. Propsik dla dzikiego węża. No i patrzcie, fajnie to puszujemy. Tryhard na urfie, o to chodzi.
The land reclaims what is built upon it. We are all roots of a single tree.
O! Dobra, ej, to było, to było takie, no ja bym powiedział, że chyba bym się wyjebał. To było ryzykowne bardzo. Bo jednakże ta Leona jakby we mnie wbiła. Gdyby nie King Leo Messi, to bym się wyjebał, no. To fakt. Ale powiem wam tak, no jed, jeden ult, o kurwa, ty, nie widziałem go. Jeden ult był dobry. W ogóle nie powinienem przeklinać, bo ja ogólnie nie przeklinam. W moich filmach i w prawdziwym życiu też. Przeklinanie to jest... To jest zła rzecz, dlatego ja tak nie będę robił. I ci, co przeklinają, to oni tak naprawdę nie mają nic do powiedzenia, a ja mam bardzo dużo do powiedzenia, dlatego nie mogę przeklinać. Wiecie, o co chodzi, żeby, żeby nie było.
Learn to bend and
No dobra, pewnie nie wiecie, o co chodzi. Moja farma, ziomek. Dobra, dwanaście sekund ulti to jest w sumie takie no... Taki całkiem okej cooldown. Ale jak na te urfowe klimaty, to ja bym powiedział, że no... No nie do końca.
Dobra, puszujemy to, puszujemy to, pushem się wygrywa grę. Otóż to. Master Yi to chyba non-stop na ulcie chodzi. Granie Masterem to też jest fajna sprawa w ogóle. Bo on odpala sobie Youmuu, odpala sobie ulti i tak zasuwa przez całą mapę cały czas. No patrzcie, no. Też tak robię. O Boże, ty, ten Blitzcrank go zastrzelił. Ten Blitzcrank to go zastrzelił. Uciekać. O, dobra. Gdybym chyba nie użył ulta, to możliwe, żeby go zabiła. Chociaż nie wiem, czy by ściągnął ją na toku. Co ty robisz? Przecież nie jestem czarny, jestem zielony. A już, już mnie fokusuje ta wieża. Totalnie tego nie czaję. O, jak tego, jak, jak to nie trafiłem? Patrzcie, idealne Q, po prostu. Kurwa, ty. Wow, ależ to wysnajpiłem, przecież jest jakimś bogiem tej Lux. Halo, czemu ja mam tyle wyjebek? Nie no, bez kitu. Znaczy, powiem tak, troszeczkę źle z tym E, bo bym tam mógł zabić tą Leonkę trochę szybciej i Sulta w Cassio, ale tu nie trafiłem. Ja pierdolę. Ej, w ogóle to ultowanie jest fajne, w sensie wiecie. Sam fakt, że możecie snajpić tak często, powoduje, że trochę mniej emocji jest przy tym, jak klikacie tą ereczkę. Bo wiecie, mniejsza szansa na to, że coś się zjebie. O! Ale zgnoiłem, dobra, chodź, ziom. Kogo ty chciał? O, czekaj, ty, on chciał mnie zabić. Jak on chciał mnie zabić i mu się to uda, czy nie? Kurwa. Ja pierdolę, jak on to zrobił. Ale jestem słaby tą Lux, ale ja miałem la... Ja mam dwieście trzydzieści pingu, także czat, y, w sensie czat. Ludzie w komentarzach. Chcecie więcej urfa, to musicie zostawić łapkę w górę i powiedzieć, że było super i powiedzieć, że Marcin dasz radę.
Yo, uh, my crew is all fired up. Y'all better just wise up. Everybody getting sized up. Before we all rise up.